Genua. Miasto występku.
Miasto haraczy, złodziei i kurew. I czadów. Będziemy dla was dzisiaj nagrywać film. Jeszcze znajdziemy odpowiednie tło i poruszymy parę bardzo ważnych kwestii, także stay tuned.
Stay tuned tymczasem.
Idziemy pod krzyż świętego Jerzego i tam sobie obnażymy to, czy to jest miasto Kolumba, czy to nie jest miasto Kolumba i kim w ogóle był ten ziomuś. Odkłamiemy trochę historii, a tymczasem podążamy tutaj za grupką
Tu mamy pierwszego czada.
pierwszego lokalnego czada na koniu.
Pierwszy czad w historii.
I nie mów mi, że film ma być 30 sekund, bo ja się nie po to całe rano przygotowywałem merytorycznie. Trzeba powiedzieć o laskach Kolumba, trzeba opowiedzieć, że go król wyjebał z dworu i nie chciał mu dać kasy na wyjazd, że go w ogóle flota genueńska wpierdoliła w jakąś kurna bitwę morską. To trzeba wszystko opowiedzieć.
Wojciechu, nie denerwuj się. Denerwuj się.
A nie, że ty mi mówisz, że film ma być 30 sekund, bo jakieś debile tiktokowe. My mamy porządnych widzów na kanale, oni muszą znać tą historię, bo inaczej to wiesz.
Wojciechu, będzie dobrze, będzie zadowolony.
Inaczej to w ogóle możemy sobie wsadzić w dupę tą kamerę i iść od razu na plażę na dupę.
Niezły pomysł, Wojciechu. Pierwowzór dzisiejszych galerii. Wojciechu.
Co to jest? Styl wiktoriański, art deco czy secesja? Proszę pisać w komentarzach, dlatego że my jesteśmy ludzie nieuczeni. Nie można powiedzieć wszystkiego. <clears throat> Jesteśmy natomiast waszymi oczami i uszami.
Jak to nie uczami? Studiowaliśmy na Politechnice.
Jesteśmy uczeni, ale w naukach ścisłych.
A.
Renato de Barbieri, wiolinista. Gdybyśmy żyli dzisiaj i byłoby 2020, 2021, to byłby Renato de Barbieri YouTubista.
Bank został założony.
1472 już zbierali kasę dla Cristoforo, bo o ile dobrze pamiętam, to on za 20 lat miał wypłynąć.
Ale jakiego Cristoforo? Jakiego Cristoforo?
No każdy wie, jakiego Cristoforo w Genui można zbierać.
Kolumbusu.
Popatrzcie, 20 lat, już chłop miał 21 lat, już był takim wkurwionym przegrywem, już chciał coś w życiu osiągnąć. Oni już zbierali hajsy po to, żeby potem odmówić mu dania mu tych hajsów, ale to wam wyjaśnimy później. Zobaczcie, jak wyglądają bankierzy, nie semiccy, tylko bankierzy z Republiki Genueńskiej.
Włoscy.
Także tu się to zaczęło wszystko, a nie narodu
And I just thought of you.
To są ci, co wypieprzyli w kosmos naszą Malmę. <laughs> Unicredit Banka, popatrzcie. Te ludzie w latach 90. obrabowały zakład makaronów w Elblągu i uratował ich tylko Francuz, który dał wszystkim pracownikom polisy z numerem 1 w Polsce ówczesnej, trzeciej RP. Polisy z numerem 1 im dał i gwarancji zatrudnienia forever. I tylko dlatego ich Italiańcy nie wypieprzyły w kosmos, bo nie dało się zwolnić pracowników.
Ochłodzimy się trochę przy fontannie.